Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu ZPA. Moi drodzy, jak streamuję albo na przykład na Facebooku, albo też w komentarzach pod filmikami na YouTubie pytacie mnie o tę artylerię, czyli Crusader 5.5 SP, zwany popularnie Crusaderem SP. Artyleria bardzo specyficzna, wyjątkowa, ponieważ jeżdżąca do tyłu szybciej niż do przodu, więc trzeba się przestawić na to, że sterujemy głównie S, a dopiero potem manewrujemy, a nie jednak klawiszem D, bo zobaczcie, do tyłu zasuwa min 43 na godzinę, do przodu tylko 14. Także no, jest to zupełnie inny gameplay i w tej bitwie wbrew pozorom będzie naprawdę bardzo dużo jeżdżenia. Bohaterem jest Kod 423 bez klanu i mapa Ensk. Losowanie przyjemne, ponieważ siódemki, więc można by uznać, że fajnie jesteśmy top tierem, ale dla artylerii wiadomo, zawsze bycie top tierem jest, przynajmniej w moim przekonaniu, słabe, ponieważ bijemy do czołgów, mając te 20, ponad 7 sekund reloadu, bijemy do czołgów, które bardzo często ich nie przebijamy, więc czy będziemy bić w siódemkę, której nie przebijemy, czy w dziewiątkę, efekt jest najczęściej taki sam, że zadajemy podobną liczbę uszkodzeń, a jednak exp jest większy i jest więcej HP do obicia na wyższych tierach niż na niższych. Dobra, pierwszy strzał poleciał w Nashorna, niestety nieudany. Mapa oczywiście bardzo niepasująca artylerii, ponieważ no cóż, dużo budynków, spotkaniówka niby, ale jednak dość trudno. Teraz zobaczcie na ten strzał. Zaraz wrócę do myśli, dlaczego mnie pytacie o tę artylerię, ale spójrzcie jeszcze na to. Komet, czołg średni 7 tieru, powinien po prostu dostać one-shota. Oczywiście wpada za 416. Artyleria ta ładuje ponad 27 sekund, tak jak mówiłem. Alfę ma 900, przebicie 70 niby, a tak naprawdę przebić coś tą artylerią i huknąć za faktycznie jakiś taki dobry damage jest bardzo trudno i tutaj akurat ten strzał w Kometa i tak można uznać za udany, bo tak naprawdę bardzo często ta arta bije po jakieś śmieszne 200-300, co na siódmym tierze, na dziewiątkach jest rzeczą praktycznie no, nie do pomyślenia i absolutnie nieprzydatną. Dlatego też, jeśli ktoś mnie pyta, powtarzam słowa mądrości, które kiedyś usłyszałem i dzięki temu zdobyłem na nim MK+, rozegrałem jedną ze swoich najpiękniejszych bitew na artylerii, czyli po prostu używajcie stokowego działa. W tym momencie, jeśli używacie działa z FV 304, otrzymujecie po prostu FV 304, które jeździ do tyłu szybciej niż do przodu, ale macie jego parabolę, macie jego szybkostrzelność, macie jego niezłą celność, plus jeszcze oczywiście macie możliwość częstego dość gęszenia, uszkadzania modułów, ewentualnie raz na jakiś czas walnięcia sobie Za te 400 z groszem. Teraz zobaczcie, teraz właśnie mamy popis i pokaz, jak się jeździ Crusaderem. Tutaj akurat kot będzie w kilku sytuacjach się mylił, właśnie trochę niepotrzebnie spowalniał swoją jazdę, ale to niestety właśnie jest sprawa wynikająca, domyślam się z tego, że sterowanie tyłem <laughs> jest po prostu trudne. Można na przykład cofnąć jakiś tam manewr, wykonać na side scrapie, ale takie jeżdżenie ciągłe artylerią i odwrócenie zupełnie sterowania jest naprawdę, czasami po prostu może być problematyczne. Wydaje mi się, że błędem kota, który teraz popełnia, jest to, że ucieka zbyt długo. Niby sobie szuka jakiejś takiej fajnej miejscówki, bardzo oczywiście dobre jest to, że uciekł z tego miejsca, gdzie przeciwników było o wiele więcej i zaraz zostałby no, po prostu spacyfikowany. Z drugiej strony teraz właśnie patrzy na to, tam zobaczył Chili, ucieka za budynek, bardzo dobrze, Chili na szczęście jest między budynkami, nie widział nas chyba, chociaż żarówka nie wiem czy jest, zaraz się przekonamy. Teraz zobaczcie, podjazd, obrót, podjazd do przodu, znowu teraz podjazd do tyłu, teraz znowu obrót. Nie wiemy, czy będziemy jechać bardziej w linię, w głąb linii A, czy może stąd wycofamy. Wjazd za budynek, jednak nie, teraz powrót przodem. Jest 4 do 10 i po prostu czas leci, bitwa płynie, a kot oprócz tego jednego celnego strzału w kometa tak naprawdę nic nie robi. 4 do 11 się zrobiło. 5 do 11. Można by uznać, że w tym czasie, kiedy kot jeździł gdzieś tam, może by tę jedną bułkę wcisnął. Przejeżdża, zobaczcie, 14 na godzinę, to jest tylko trochę szybciej niż jeździ T9 piątka. Chyba nas ten Chili mógł zaświecić teraz. Wjeżdżamy powolutku do przodu właśnie między te budynki. Także zobaczcie, czas leci, bitwa płynie, a kot na razie trochę się kręci, szczerze mówiąc, jak gówno w przerębli i nie ma żadnego wpływu na los tej bitwy, co jest oczywiście słabe, ponieważ no, gdzieś tam może by jakąś bułkę wkleił i drużynie ułatwiłby mimo wszystko tę wygraną. Dobra, i z drugiej pisze, że tylko 4 gracze coś w tej bitwie zrobili i suma już, przepraszam, suma 3 fragi. Jest to Chili, chyba nas szuka, może nas widział, chyba musiał nas widzieć, ponieważ tak sam by siebie tutaj nie przyjechał. Skupiamy, Chili wyjeżdża, nie widział nas chyba, zobaczcie, nie ma żarówki na pewno i teraz patrzcie na to, Chili zabite, my ładujemy prawie 30 sekund i wyjeżdża na nas typ 34, który nas obija, jeden strzał, drugi strzał, taran, 58 HP i zobaczcie teraz, co się dzieje na tę sytuację, po prostu paranoja, parodia i kabaret w jednym. Wszystko. Gość nie potrafi opuścić działa swojego, obija nas cały czas po górnej płycie albo gdzieś tam po dziale, odbija się od tego, wali co kilka sekund, psuje nam działo. Kot w panicznej ucieczce gdzieś próbuje gdzieś tam się schować. Ten jest oczywiście od nas szybszy, więc nas cały czas taranuje. To jeszcze przyjechała do nas Skoda. Dobicie. Skoda by nas mogła zgasić na pestkę. Nie strzeliła, bo chyba nas nie widziała. Bardzo mądra ucieczka za skałę, za róg, żeby ta ścianka nas osłoniła. 9 do 13, moi drodzy, się zrobiło. Jagdpanzer i Crusader SP przeciwko całemu tabunowi czołgów. W poprzedniej bitwie było też 2 na chyba 8. Tu mamy 2 na 7. Bardzo mądra ucieczka. Zobaczcie, jeszcze mamy reload. Ostatnie sekundy reloadu. Jeszcze kilka chwil.
Czy ta Skoda wyjedzie? Czy wyjedzie? Jest przeładowanie na szczęście 10 do 13 i sobie Jagdpanzer poradził z T150, T-150, T29 Heavy wjeżdża na Jagdpanzera, teraz Skoda nas wyjeżdża, Arta w nas nie, na razie nie strzela. Co zrobi Skoda? Zatrzyma nas trochę, czeka na Artę? Nie, oczywiście wyjechał, także mamy dobicie i ucieczka i teraz znowu bardzo dziwna sytuacja moim zdaniem. Powinien tutaj po prostu właśnie w to miejsce, gdzie teraz, o, za które teraz chciał się schować, tam powinien był pojechać kot, a teraz znowu do przodu, do tyłu, manewry w miejscu, znowu się kręci, znowu nie wie co robić. Arta już powinna była dawno temu nas tutaj namierzyć i klepnąć. Znowu w przód, w tył, znowu się kręcimy. Arta strzela dawno temu, my już dawno zgaśliśmy, ale Arta próbuje i dopiero teraz ucieczka z tego miejsca. Także jeszcze kod do poprawki, manewry przede wszystkim na Crusaderze. Tam była idealna kryjówka za ścianą budynku obok granicy mapy. Tam Arta nie wrzuci, nie ma szans, no chyba że jakimś cudem by nas zespeszowała, ale raczej wątpię, bo ten budynek, zobaczcie pod jakim on jest kątem. No nie byłoby po prostu szans, no nie byłoby żadnych szans, żeby on tam nas, ktoś tam nas trafił. Sobie Jagdpanzer tam radzi na środku. My świecimy artylerię, artyleria też świeci nas. No i teraz co się dzieje? Artyleria nas nie widzi, strzeliła w Jagdpanzera, oddała strzał. Jagdpanzer trafił w Artę. Lorka na nas patrzy, gdzieś tam jeszcze na plecach jest T29. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Manewr, namierzenie, strzał przez pociągi, podjazd w przód, piękny esport, ale niestety zabrakło troszkę, chociaż tak naprawdę manewr bardzo dobry, bardzo fajne strzelanie, tutaj podziwiam, szacuneczek za takie wykonanie tego manewru. Jagdpanzer kończy artylerię, teraz ucieczka bardzo ładnie przed Lorką. Zostaje, zobaczcie, z 2 na 7 zrobiło się 2 na 2. Crusader i Jagdpanzer przeciwko T29 i Lorka. Teraz próba objazdu tej artylerii, kto zabije artylerię, Jagdpanzer czy my? Jedziemy sobie tyłem, Lorka nas patrzy, wyjeżdża na nas, teraz zobaczcie na tę sytuację. Namierzenie, wyrównanie kąta i strzał w pełnym ruchu. Piękne trafienie. Pierwszy esport nie wyszedł, za to wyszedł drugi esport. Naprawdę bardzo ładnie i kolejna teraz ucieczka. Naprawdę powiem szczerze, tak jak ta pierwsza ucieczka była trochę za długa, tak teraz bardzo mądre wycofanie, zostawienie niby samego Jagdpanzera, ale to jest ostatnia sytuacja i ostatnia możliwość, żeby jakoś się schować i móc mu pomóc. Jeśli Jagdpanzer gdzieś tam się dobrze schowa, to jest Tedek szóstego tieru, może bez wieży, ale on jest w miarę mobilny, on ma szansę wymanewrować tego T29, więc jest możliwość może pomocy mu. Jeśli gdzieś tam się na przykład wokół domków zatrzymają chłopaki, to Jagdpanzer ma szansę ucieczki, a my mamy realną szansę tego T29 gdzieś tam poobijać. Ucieczka teraz trochę za długa moim zdaniem, ale jednak już jest dobra pozycja znaleziona. I to jest właśnie to, o czym mówiłem. Podjeżdżamy i zobaczcie, Jagdpanzer zatrzymał tego T29. On jest zbyt wolny, żeby nas trafić. W tego Jagdpanzer, znaczy nie trafić, tylko objechać ten budynek, żeby Jagdpanzer mu nie uciekł. Także przód, tył, przód, tył. Na spokojnie jest chwila, żeby sobie skupić. Może nas trafi, niestety właśnie bez penetracji za 250 na traku. T29 jeszcze ma krótką lufę, także widać, że to jest czołg niewymaksowany. On ma bardzo niską alfę, ale nasz Jagdpanzer jest tylko na 40 HP, także wystarczy mu dowolny strzał, dowolne trafienie. Rusza T29.
Rusza Jagdpanzer, objazd dookoła budynku, jednak zobaczcie, zanim się T29 obróci, Jagdpanzer też się obróci, ucieknie, do przodu czy do tyłu, do przodu, dobra, ucieka. Mija 27 sekund reloadu, teraz może wyjedzie, kto wyjedzie? Jagdpanzer się pomyli, jednak nie, bardzo mądra gra. Wyjeżdża T29, poleciała buła i kolejne trafienie, znowu bezpośredni strzał i znowu bardzo skromnie, tylko za 340. Come on, pisze Tygrys, teraz zobaczcie na to, co się w tej sytuacji dzieje. Wyjeżdża Jagdpanzer, zupełnie niepotrzebnie, zostaje detrak i w tym momencie nie może nic zrobić. Teraz jeszcze ding. Jeszcze skupiamy, naprawił się T29 i Jagdpanzer dokończony. Bardzo, bardzo głupi manewr. Nie powinien był tak ostro wyjeżdżać, chciał go chyba trafić. I teraz zobaczcie, Lorka się cieszy, yeah, bitwa wygrana, ale na szczęście skupianie się kończy. Poleciała buła w ciemno i trafienie bezpośrednie, dobicie 5 fragów i przechodzimy do podsumowania. Przyznaję uczciwie, w tej bitwie były błędy, było szczególnie problemy ze sterowaniem, ale wrzucam to na karb tego, że jednak ta artyleria wymaga faktycznie innego przyzwyczajenia się i pierwsze bitwy mogą być takie, nie wiem ile bitew ma kot na niej, na pewno miał już w tej bitwie działo ulepszone. Może na przykład z wolnego expa przeskoczył sobie to działo z kopytka, a może po prostu rzadziej jeździł, kiedy przyszła mu taka bitwa, gdzie trzeba było sporo się najeździć, to te błędy się pojawiły. Niemniej udało się bardzo ładnie wyciągnąć 2 na 7, wygrane, odznaka mistrzowska, as pancerny. Ja się bardzo długo męczyłem, żeby M-kę wbić na Crusaderze. Udało mi się dopiero na tym dziale stokowym, na bardzo mocno wyciąganej bitwie na starym, dobrym El Halufie. Do tego jeszcze medal Starka za to, że przyjął więcej niż dwa strzały i przeżył. Bardzo dużo szczęścia z tym typem T34, że on nie mógł opuścić działa i nas obijał po dziale i po chyba tak po prostu on się ślizgał swoimi pestkami po górze naszego kadłuba. Sumarycznie udało się wbić 2776 punktów uszkodzeń, więc najwięcej w drużynie. Wbrew pozorom nasz Jagdpanzer, który tak długo przeżył i tam radził sobie z tyloma czołgami, zrobił niecałe 1600, ale 3 fragi. Oczywiście jego wkład w bitwę jest nie do przecenienia. Zwróćcie uwagę, to co mówiłem w poprzedniej bitwie, że staram się nie pokazywać niskich tierów właśnie dlatego, że bardzo często na niskich tierach są tego typu bitwy, gdzie 1, 2, 3, 4, 5 robi 0 uszkodzeń. Oczywiście takie bitwy też są na wysokich tierach, to nie jest tak, że nagle od ósemki w górę wszyscy robią przynajmniej po 3 strzały w bitwie, bo tak oczywiście dobrze wiecie, że nie jest, ale chodzi mi o sam fakt, że to jest bardziej reguła, norma niż wyjątek od reguły. Inni na przykład 56, 87, 99, 104, także no tutaj słabiutko, ale zobaczcie, jaką świetną bitwę zagrał ten T150, to był szósty tier, zrobił aż 3,5 tysiąca punktów uszkodzeń, fantastyczna bitwa, 1300 bazowego expa dostał, oczywiście za duży kaliber dostał dodatkowo bohaterski opór, więc tutaj emeczka na niego wpadła, myślę, na pewno. U nas też dobrą bitwę zagrało Su-152, 2238, podsumowanie 8 oddanych strzałów, 10 oddanych strzałów, 8 trafień. Z dystansu mniejszego niż 300 metrów wyszła nam tak naprawdę połowa damage'u i to jest główny czynnik, który sprawił, że udało się zrobić w tej bitwie MK. 1103 bazowego expa, naprawdę bardzo ładny wynik, ale jeśli to jakaś była misja aktywna, to skradł ją właśnie ten T-150, ponieważ ma więcej damage'u i więcej bazowego expa. Co my tutaj jeszcze mamy? 10 oddanych strzał, przepraszam, 10 przyjętych strzałów na artylerii, rzecz niespotykana, dwie penetracje tylko i 8 dingów, także naprawdę dużo, dużo szczęścia. Dwaj przeciwnicy wyświeceni, też na arcie dość nietypowe, 7 wrogów uszkodzonych, 5 zniszczonych, szczególnie ta walka na końcu, ten pancer popełnił błąd, ale na szczęście udało się go naprawić. 28 tysięcy zarobku po odjęciu kosztów amunicji wyszedł kot na czysto niecałe 6 tysięcy. Exp już mówiłem 1103, ale że była to pierwsza bitwa danego dnia z bonusem razy 3, to wyszło aż 3309. Jeśli kot expi tę linię do GCK, to jestem ciekaw, jakie będą jego wrażenia z gry potem FVM 207, FVM 3805, no a pewnie za kilka tygodni będzie miał okazję przekonać się, czym jest CGC i będzie pewnie też mógł powiedzieć, czy mu się tym GC-kiem gra dobrze i ewentualnie kiedyś tam może pochwali się, zrobił asa pancernego. Także moi drodzy, to tyle. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!